Dobra, jesteśmy. Diagnozuję tutaj temat, bo mimo, że kurde wziąłem, przedmuchałem kontaktem, to dalej świruje mi ten kierunkowskaz. I, i widzę, że jak dam do góry, to chodzi normalnie i wydaje mi się, że manetka już jest wy, wytrykana. Chociaż ja już tam ostatnio coś robiłem i tam były wytarte te, te piny takie, co przeskakują, i wydaje mi się, że po prostu manetka jest do, do, do wymiany i ja dzisiaj ją poszukam, a przerywacz moim zdaniem jest ok. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja poszukam, popatrzę, części trzeba kupić. Manetka zawsze się przyda i tak i tak miałem ją zmienić, bo to jest y, lekko taka wyczochrana. No ale zaraz zobaczymy, co tam y, internet podpowiada. No i tak to jest, trzeba będzie manetę wymienić. To na szczęście nie jest pomysł jakiś tam głupi e, i drogi. No bo nic innego do głowy nie przychodzi jak to. No i daję do góry na maksa i już chodzi normalnie. Więc gdyby był przerywacz, też by była kaplica. No dobra, to tyle. E, ogarnę temat i, i, i to wszystko na dzisiaj.